Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam gości, wszystkich zgromadzonych. Chwała Panu Jezusowi. Dzisiaj mamy szczególnie uroczyste nabożeństwo. Z tego względu, że troje z nas tutaj obecnych chce pokazać światu, co Bóg zmienił w nich. Że Bóg dotknął ich serc, że Bóg odpuścił im grzechy i że są tak naprawdę nowymi stworzeniami. Tak pokrótce chciałbym powiedzieć w ogóle, dlaczego tu jesteśmy, dlaczego taki chrzest, dlaczego taka forma. I tak, żeby zacząć, jak to ktoś kiedyś powiedział, żeby zacząć, to trzeba zacząć od początku. Wiecie, żyjemy w czasach, kiedy produkowane jest naprawdę masę różnych rzeczy. Kupujemy, używamy ich, ale kiedy kupujemy jakiś sprzęt, powiedzmy, nie wiem, radio, komputer, tam jest, wiecie, do każdego takiego urządzenia dołączona taka mała książeczka, która nazywa się instrukcja obsługi, bez której tak naprawdę nie wiedzielibyśmy, jak to ma funkcjonować. Tam jest zawarte są dane producenta, zawarte są informacje, co zrobić, kiedy ten sprzęt się zepsuje, jak to wszystko ma działać. Wiecie, tylko jeszcze jest tak, że jako my Polacy, a szczególnie faceci, instrukcję to wiecie, wyrzucamy, nie? Nie chcemy jej używać. I niestety tak się dzieje w naszym kraju, że większość Polaków tak robi ze swoim życiem. Bo jeżeli mówimy, że wierzymy w Boga, to wierzymy w to, że On stworzył ten świat, że On stworzył każdego z nas. Jeżeli wierzymy, że On stworzył każdego z nas, to dał nam instrukcję do naszego życia. To jest Pismo Święte. Słowo Boże dane nam od Niego samego. Abyśmy mogli żyć i funkcjonować. I widzimy tak naprawdę, jak niewielu ludzi tego słowa używa dzisiaj. Jak cały świat dookoła nas się sypie. Dlatego, że ludzie wypierają istnienie Boga. Nie chcą żyć według Jego zasad, bo nam, ludziom, wydaje się, że to my jesteśmy bogami naszego życia. A lepszego przykładu na to, jak to wszystko jest chwiejne, ostatnie kilka miesięcy pokazało, że tak naprawdę my nie możemy praktycznie nic, jako ludzie. Przyszło coś, czego nikt nie widzi. Strach. Wiecie, to nie był strach w Zamościu czy gdzieś tam w okolicznych miejscowościach, tylko to był strach zasiany na całym świecie.
Bóg dał nam instrukcję obsługi do naszego życia. Biblia mówi nam, że głową Kościoła jest Jezus Chrystus. To On stworzył Kościół, to On wykupił go swoją własną krwią. To On umarł za mnie i za ciebie, żebyś ty się nie musiał męczyć, człowieku. Żebyś nie musiał ginąć. Bóg dał nam Biblię, żebyśmy mogli się o tym dowiedzieć. Apostoł Paweł w liście do Tymoteusza, w drugim liście do Tymoteusza pisze, że całe Pismo przez Boga jest natchnione, pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości. Całe Pismo przez Boga jest natchnione. A więc to już jest takim znakiem dla nas, że Biblia nie jest zwykłą książką. To nie są opisane tylko jakieś tam historyczne wydarzenia, chociaż są. Tam są zawarte, ale Bóg przemawia tam do człowieka. Po to, żebyśmy mogli poznać Jezusa Chrystusa. Każdy, kto czyta Biblię, myślę, powinien być świadomy tego, że od pierwszych słów do ostatnich Biblii ona wskazuje na jedną osobę, na osobę Jezusa Chrystusa. Wiecie, Bóg, kiedy stwarzał ten świat, On już wiedział, że my będziemy grzeszyć. Że taka Ewa przyjdzie do drzewa, zerwie owoc i że grzech przyjdzie na świat. Wiecie, że zostaliśmy stworzeni po to, żeby żyć wiecznie? Że Bóg stworzył nas na swój obraz i na swoje podobieństwo? A tylko przez nieposłuszeństwo, jedno nieposłuszeństwo wobec tego, co powiedział Bóg, my dzisiaj, kobiety muszą rodzić w bólach. Faceci muszą zasuwać od rana do nocy. W polu nie można normalnie nic uprawiać, jeżeli nie będziemy używać, powiedzmy, pestycydów, bo rosną chwasty. Wiecie, że to jest konsekwencją właśnie tego jednego zdarzenia? I po to musiał umrzeć Jezus Chrystus na krzyżu, żeby to wszystko mogło zostać odwrócone. Żebyśmy mogli zostać zbawieni. I zbawienie nie dokonuje się po śmierci. Biblia nam nie uczy nas tego. Ona mówi, że dzisiaj możemy podjąć decyzję, czy mamy iść za Chrystusem, czy nie. I to, że Jezus umarł na krzyżu, to znaczy, że okazał nam wszystkim, mi i tobie, swoją miłość. Jak byście traktowali człowieka, który świadomie podjąłby decyzję, że oddaje za ciebie życie? Twój przyjaciel. Jak byście wtedy o nim myśleli? Myślę, że po stopach byście całowali. Jeżeli wiedzielibyście, że idziecie na pewną śmierć. I to zrobił Jezus. Za każdego człowieka na tym świecie. Tylko że nie wszyscy chcą to przyjąć.
Biblia, Słowo Boże, powinno być podstawą wiary człowieka. Skoro Bóg stworzył świat, dał nam instrukcję, to i ona stanowi o tym, jak powinniśmy wierzyć. List do Rzymian, również apostoł Paweł go napisał, 10 rozdział, 17 werset mówi, że wiara tedy jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego. Ale nie tylko ze słuchania, ale też z czytania. Bóg dał nam instrukcję i myślę, że każdy z nas ma taką instrukcję w domu, tylko czy my tej instrukcji używamy? Trzeba się zastanowić. Już dzisiaj wspomniałem, że głową Kościoła jest Jezus Chrystus. To On ustanowił swój Kościół, to On oddał za ten Kościół życie. To On zdecydował, kto w tym Kościele będzie. A w tym Kościele może być każdy. Każdy, kto uwierzy w Jezusa Chrystusa. Każdy, kto przyjmie Jego ofiarę na krzyżu i każdy, kto uwierzy w to, że Bóg wzbudził Go z martwych. Wielu ludzi twierdzi, że Bóg jest miłością. I to jest prawda. Bo Bóg kocha grzesznika, Bóg kocha ludzi, ale nienawidzi grzechu. I żeby ten grzech zmyć, Jezus musiał umrzeć na krzyżu. Nie ma człowieka, który by na swoim ciele poniósł tyle ran. Nie ma człowieka, który by tak cierpiał. Na niego zostało wylane całe zło tego świata. Kiedy czytamy o ukrzyżowaniu Chrystusa, jest tam napisane, że Bóg odwrócił od niego swoją twarz. Całą ziemię zaległa ciemność. I wtedy dokonywało się zbawienie. Twoje zbawienie. Tylko czy ty chcesz to zbawienie przyjąć? To jest jedyny ratunek. Nie ma innej możliwości, żeby być zbawionym, jak tylko wiara w Jezusa Chrystusa. Jezus jako głowa Kościoła ustanowił ten Kościół i On dał jasne rozporządzenia, że tak powiem, jak ten Kościół ma funkcjonować. I dał też te rozporządzenia w kwestii chrztu. Jak ten chrzest ma wyglądać i kto ten chrzest może przyjąć i dlaczego. Wszystko, co robimy w naszym życiu, robimy w jakimś celu. Pracujemy po to, żeby żyć, żeby zarabiać, żeby mieć pieniądze. A jeszcze bym się cofnął. Rodzimy się Po to, żeby umrzeć, nie? Każdy z nas jest tego świadomy, chociaż większość z nas to wypiera, że kiedyś umrzemy. Tylko warto sobie zadać pytanie, i co dalej? Co później? Co, rodzimy się po to, żeby być nawozem? Nie po to jesteśmy stworzeni. Nie po to jesteśmy stworzeni, żeby biegać i zabijać się dla pieniędzy. To jest oszustwo tego świata, systemu tego świata, którym rządzi szatan. Wszystko, co robimy, robimy w jakimś celu. Każda decyzja podjęta przez nas, niesie ze sobą konsekwencje. I nie kojarzmy od razu tego, że konsekwencja jest czymś złym, bo konsekwencja też może być dobra. A dobrą konsekwencją dzisiaj jest właśnie chrzest. Konsekwencją tego, że Kasia, Kamil i Marek podjęli decyzję, aby iść za Chrystusem. Oni przyjęli to, co Jezus Chrystus zrobił dla nich na krzyżu. Uwierzyli w to. Wyznali Mu swoje grzechy. Bez pośredników. I Jezus ich zbawił. Co do chrztu, widzimy w naszym kraju różne odłamy chrześcijaństwa preferują różne formy. Chrzest dzieci, chrzest dorosłych. Jak to ma wyglądać? I często ludzie gdzieś tam, wiecie, prowadzą spory. Tylko po co? Skoro Jezus Chrystus powiedział, jak to ma wyglądać. On powiedział, jak to ma wyglądać. Myślę, że wielu ludzi dzisiaj w naszym kraju też przepycha się, kto wierzy lepiej, kto wierzy bardziej. Między sobą. A czy ktoś kiedyś się zastanowił, co na temat wiary ma do powiedzenia Bóg? Skoro w Niego wierzymy, to niech On by się wypowiedział na ten temat. A wypowiada się właśnie w swoim słowie, w Biblii. I On mówi, jak to ma wszystko wyglądać. I Biblia nas uczy, z czego wynikać ma chrzest. Czego jest konsekwencją. Jezus Chrystus, jeżeli ktoś się interesuje, w wieku 30 lat zaczął swoje nauczanie. Został ochrzczony. Ochrzczony, żeby pokazać, jak my mamy to robić, a został ochrzczony przez zanurzenie w rzece Jordan. Przez zanurzenie. Mówi nam o tym Słowo Boże. Ale on nie mówił, że chrzest zbawia człowieka. On nie mówił o tym, że chrzest zmywa jakikolwiek grzech. On tego nie powiedział.
Pierwsze, co zaczął nauczać Jezus. Ewangelia Mateusza, rozdział 4, 17 werset mówi: upamiętajcie się, przybliżyło się bowiem Królestwo Niebios. Upamiętajcie się. Tego nauczał Chrystus. Nie, że trzeba chrzcić. Bynajmniej jeszcze nie teraz. Ale uczył upamiętania. I co jest ciekawe, wiecie, do kogo on tam mówił? Do Żydów. Można by było powiedzieć dzisiaj do ludzi wierzących. Przychodzi Chrystus i mówi: upamiętajcie się. To wiecie, co by było, jak on by dzisiaj stanął pośród nas i powiedział do 80% naszego społeczeństwa: upamiętajcie się? To większość by powiedziała: no przecież ja chodzę co niedzielę do kościoła. Przecież ja odprawiam te wszystkie rytuały religijne. Raz do roku pójdę do spowiedzi, w piątek czasami nie zjem kiełbasy i wszystko jest okej. A Jezus Chrystus właśnie do takich ludzi powiedział: upamiętajcie się. On powiedział do swoich, do ludzi, którzy, jak czytamy w Słowie Bożym, niemalże od początku czcili Boga. On do nich powiedział: upamiętajcie się. W Dziejach Apostolskich Piotr, apostoł, uważany często za pierwszego papieża, powiedział takie słowa: upamiętajcie się i niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Kolejność jest ważna, każde słowo w Biblii jest ważne. I tu mamy, co mówi Piotr. Upamiętajcie się i niech każdy da się ochrzcić. Później w trzecim rozdziale też Dziejów Apostolskich, 19 wersecie, przeto upamiętajcie się i nawróćcie się, aby były zgładzone grzechy wasze. Nie czytamy tu nic o tym, aby chrzest gładził grzechy człowieka. Upamiętajcie się i nawróćcie. I nieważne, w jakiej rodzinie się urodziłeś, czy urodziłaś. Każdy człowiek musi się nawrócić. Upamiętać i nawrócić. Zmienić kierunek swojego podążania o 180 stopni. Ale bez Bożego działania to jest niemożliwe. Sam Jezus Chrystus mówi, że Duch Święty, którego On wyśle po swoim w niebo wstąpieniu, będzie przekonywał świat o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. Ludziom żyje się dobrze w grzechu. Ale kiedy zaczynamy się wstydzić tego, jak żyjemy, co robimy, to znaczy, że Duch Święty dotyka naszych serc. Kasia, Kamil i Marek na pewno to doświadczyli. Na pewno tego doświadczyli.
Upamiętajcie się i nawróćcie. To jest droga do zgładzenia grzechu. Dlatego, że to jest droga do Boga. A tylko Bóg może zgładzić nasze grzechy. Powiedzcie alkoholikowi, który codziennie po kilka razy doprowadza się do stanu kompletnego upojenia, żeby przestał pić. Zrobi to? Powie, że zrobi, a za kilka godzin znowu pójdzie i się upije. Narkoman, ktokolwiek, kto jest uzależniony, bo to jest związanie. To jest związanie przez grzech. To są, że tak powiem, w naszych oczach wielkie grzechy. A ile takich małych rzeczy jest w życiu każdego z nas? Pycha, obmowa, plotka, kłamstwo. I od tego wszystkiego musimy się upamiętać. Każdy musi się nawrócić. A więc z tej drogi, którą idziemy, nawrócić się do Chrystusa. Wyznać Jezusa swoim Panem. Żadne uczynki, dobre czy złe, żadne pieniądze nie zaprowadzą nas do nieba. Nie ma takiej możliwości. Żadne bycie tak zwanym dobrym człowiekiem nie zaprowadzi nas do nieba. Wspomniałem już tutaj o formie chrztu. Chrzest przez zanurzenie. Jeżeli zaczynamy drogę swoją z Chrystusem, jeżeli się nawróciliśmy, to znaczy, że stajemy się Jego naśladowcami. Sam Jezus Chrystus był chrzczony przez zanurzenie. Chrzest inaczej. Jak myślicie, ile ludzi w Polsce nazywa się chrześcijanami? Bo zostaliśmy ochrzczeni za dziecka, bo urodziliśmy się w rodzinie chrześcijańskiej. I uważamy, że to jest... Ta nazwa pochodzi od chrztu, co jest kłamstwem. Bo chrzest pochodzi od greckiego słowa baptizo. A więc jeżeli zostaliśmy ochrzczeni, to szybciej powinniśmy się nazywać baptystami niż chrześcijanami. A chrześcijanin pochodzi od Chrystusa, od człowieka, który idzie za Chrystusem, a nie od chrztu. Dlaczego mamy chrzcić? Biblia mówi nam w Ewangelii Marka, kto uwierzy i ochrzczony zostanie, zbawiony będzie. Kto uwierzy i ochrzczony zostanie. Kolejność jest ważna. Nie kto zostanie ochrzczony, bo małe dzieci nie są ochrzczone z wiary.
Bo taka jest tradycja. Biblia nas nie uczy nic o tym, żeby tradycja miała nas zaprowadzić do nieba. Kto uwierzy? W Ewangelii Mateusza, 28 rozdział, Jezus mówi: idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Podstawą chrztu jest upamiętanie i wiara w Jezusa Chrystusa. To jest warunek. Przemienione serce. A po czym to możemy zobaczyć? Po naszym kraju na przykład. Że chrzest nie zmienia człowieka. Widzimy to, jak się zachowują ludzie. Chrzest nie zmienia. Tylko wiara w Jezusa Chrystusa zmienia człowieka. No więc tutaj rodzi się pytanie, czy twój chrzest wynika z wiary? Czy twój chrzest wynika ze świadomie podjętej decyzji przez ciebie, że uwierzyłeś w Jezusa Chrystusa i że się upamiętałeś? Tutaj na banerze mamy napisane fragment z listu do Rzymian. Jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Zbawiony od wiecznego potępienia, na który każdy jest z nas zgładzony z chwilą, przeznaczony z chwilą urodzenia. Każdy z nas. To, czego za chwilę będziemy świadkami, a więc chrztu wodnego, jest konsekwencją podjętej decyzji przez Kasię, Kamila i Marka, podjęcia decyzji, aby iść za Jezusem Chrystusem. Decyzji, którą podjęli w wyniku wyznania swoich grzechów też. Być może dzisiaj Duch Święty cię dotyka. Może zaczynasz się zastanawiać nad swoim życiem. Może Jezus cię pociąga do siebie. Tylko pytanie jest, czy na to wołanie, na to pociąganie odpowiesz. I już na koniec powiem tyle, nie wierzcie mi na słowo. Sprawdźcie to sami, że Jezus Chrystus żyje. Jak widzicie, ten krzyż jest pusty. Jezus został z niego zdjęty. On zmartwychwstał i żyje. Jako jedyny pokonał śmierć. Dlatego, że kocha ciebie i mnie. Amen.